Krzysztof Kociszewski, Maciej Łukasiewicz, Kamil Artyszuk, Grzegorz Kuźmiński, Bartosz Olszewski i Maciej Rudnik. Jest drużyna, jeśli tak, to zapraszamy. Warszawiaky Athletics Club. Miejsce drugie, drugie. Entre kropka P L Team. Agata Malarczyk, Mirosław Wrotek, Andrzej Piotrowski, Konrad Witek, Ewa Witek-Piotrowska, Zbigniew Zawadzak, Agnieszka Malinowska, Sylwester Karczewski, Sebastian Przepióra i Jarosław Kostrzewski. Entre kropka P L Team. Widziałem, że są tutaj. Poprosimy, poprosimy Entre, poprosimy pozostałą część drużyny Warszawiaki z Y na końcu i zwyciężczyni klasyfikacji drużynowej. Razem po zdrowie finansowe. Drużyna w składzie Błażej Brzeziński, Krzysztof Grono, Dariusz Trener, Bogdan Jarosz, Iwona Lewandowska, Małgorzata Sobańska i Krzysztof Tumko. Razem po zdrowie finansowe. Drużyna Polskiej Izby Pośredników Ubezpieczeniowych i Finansowych. Nasi przyjaciele, coach drużyny pan Adam. Opowiemy jeszcze panie Adamie o Nikoli słówko później troszkę, bo chyba gdzieś teraz nasza gąsienica powinna za chwilę, jeżeli jeszcze nie wbiegła, to powinna wbiegać. Pomieścimy się wszyscy? Trzy najlepsze drużyny na podium. Warszawiaky Athletics Club, Entre kropka P L Team i Razem po zdrowie finansowe. Brawa, brawa, brawa! Ależ nam się tłoczno zrobiło. Z rodzinami przyszli, z dziećmi, swoimi, sąsiadów. Każdy szuka pretekstu, żeby pojawić się na naszej scenie.
Chciałabym ten puchar przekazać na ręce pana prezesa Adama Sankowskiego jako wkład w inicjatywę i akcję społeczną Razem po zdrowie finansowe. Proszę.
Dzięki serdeczne. Gosia po raz trzeci biegnie w naszej drużynie. To jest fantastyczna sprawa, bo długodystansowe biegi maratońskie to jest tak jak długodystansowe też maratońskie oszczędzanie na emeryturę. Nasz projekt jest taki, że jeżeli ktoś regularnie trenuje, to żeby od tego nie płacił podatków, miał wyższą emeryturę. To jest kluczowe. Trener, regularne treningi. Tak w długodystansowym podejściu. Także nasza inicjatywa jest w Sejmie, drugie czytanie i bardzo dziękuję całej drużynie, wszystkim biegaczom, którzy ją popierają i promują, bo dzięki temu po prostu będziemy płacić trochę mniej podatków, a za to mieć wyższe emerytury. Także pozdrawiam serdecznie wszystkich biegaczy.
Dziękujemy razem po zdrowie finansowe. Coach całej drużyny Adam Sankowski. Jeszcze z panem Adamem porozmawiamy o naszej gąsienicy, która jeżeli jeszcze nie minęła, to za chwilę powinna mijać linię mety. Dziękujemy drużynom bardzo. Proszę Państwa, podczas drugiego, trzydziestego drugiego warszawskiego maratonu rozgrywana także była specjalna, specjalna kategoria wśród mieszkańców Warszawy, czyli najlepszy warszawiak i najlepsza warszawianka. Specjalne puchary ufundowała pani prezydent Hanna Gronkiewicz-Waltz i teraz te puchary chcemy Państwu wręczyć. Wśród kobiet najlepszą, no najlepszą warszawianką, <laughs> jeszcze raz, najlepszą warszawianką podczas trzydziestego drugiego Maratonu Warszawskiego.